Siemanko, z tej strony Kiełek i witam was po raz kolejny w grze w Minecraft. Dzisiaj jesteśmy na świecie widzowie. Nie jesteśmy na Skyblocku i na innych mapach, tylko jesteśmy na świecie widzowie. Dawno nie było y, z tego odcinka, więc witam was bardzo serdecznie. Jak widzicie, jesteśmy kompletnie gdzie indziej. Ponieważ dlaczego? Wędrowałem sobie ostatnio tak po świecie. Nie nagrywałem, bo jakoś tak nie chciało mi się. Więc zacząłem wędrować, wędrować i doszedłem do takiej pięknej tutaj wioski. Piękna wioska i tyle. Zostałem tu, nic nie robiłem, nic nie ruszałem w tej wiosce. Zostałem tylko i tyle. E, oczywiście to jest świat, gdzie wędrujemy cały czas, więc nie będziemy się osiedlać. Tylko będziemy wędrować, więc tylko y, wam pokażę wioskę i lecimy dalej. I oczywiście przypominam, choć to nie jest... Yy, nie gramy teraz w Fortnite'a, tylko w Minecrafta, ale przypominam dla, ty, yy, dla tych, którzy grają w Fortnite'a, jest organizowany konkurs o tysiąc fałdolców. Musicie wejść w poprzedni film yy, z Detrana. Yy, I tam yy, wszystko macie wytłumaczone o konkursie i o zawodach. Zawody też są z Fortnite'a, można też wygrać tysiąc fałdolców. Oczywiście jak ktoś nie gra w Fortnite'a, no to niestety nie może. Ale z Minecrafta też mam nadzieję, że jakieś będą, ale to wkrótce. Dobra, zbierzemy sobie trochę ziemniaków, bo nam się w sumie mogą przydać. Tylko za co by tu wziąć te ziemniaki? Mm, w sumie po co mi dzwon? Jakoś i tak bez żadnej nie zamieszkujemy, więc to... Dobra, buraki niepotrzebne. Tutaj. To bym wziął na stojak, ale w sumie po co stojak? Chodź owieczka, bo ja mięso sobie zbieram dużo. Dużo mięsa już mam. Dobra, tutaj sobie coś... O! Pięknie! Chwila, co ja mam? Buty. Są buty? Nie ma butów. W sumie nie potrzebuję, chyba żeby wymienić na nowsze. No to one moment. Raz, dwa do góry. Raz, dwa w dół. A, hełm też, no to super. Teraz hop, hop. Dobra, jest git. Y, I to, i to. To nie jest potrzebne, lawa chyba też nie jest na razie potrzebna. Tu nie mamy nic. Ledger. Dobra, zadzwonimy dzwon, żeby już tu... Aaaa! Przepraszam. Moi drodzy, że się tak wydarłem, ale już myślałem, że zginę.
To sobie przepalimy zaraz, tylko to weźmiemy. Weźmy to... Ja cię sunę, już nawet nie mam za co brać. Dobra, to się na razie nie przyda. Mam się czym podbudować? No, średniowo. Dobra, drona się podbuduje. O, wilka. Ale super, patrzcie, będziemy mieć wilka, uwaga. Aż już dam sobie... Już mam pomysł na tytuł tego filmu. Mamy wilka. Uwaga, moi drodzy. Dużo zjadł, ale ważne, że go mamy. Jak go nazwiemy, moi drodzy? Mam no i tak? Mam, no i kozak. Tylko nie mam ko-, yy, kowadła. Dobra, ale to się później załatwi. Ale super, ma-, mamy psiaka. No, niektórzy mówią, że to jest pies, niektórzy wilk. Spać, wszyscy spać. No i nie idą spać. Dobra, jeszcze teraz zwiedzimy tej wioski, pójdziemy zaraz spać. Tylko jak będzie jakieś wolne łóżko. Wy... Ty, ani mi się waż dotykać mojego psa, gnoju jeden. Dobra. Jest... Ja idę spać. Już ranek. Dobra, sprawdźmy, co tutaj jest. To możemy wziąć. Zombie się pali. No i jeszcze czego, jeszcze czego. Zostawić mojego psa. Masz, tak dziennie walczyłeś, proszę. Mm. Dobra. Coś mamy? Pewno, że mamy. E, ziemniaczki, chlebek. Ogólnie dajcie znać w komentarzu od jeden do dziesięciu, na ile oceniacie tą wioskę. Od jednego do dziesięciu. Bo ja uważam, że jakbyśmy mogli zamieszkać w jakichś wioskach, to ja bym tam na pewno został. W tej na pewno został, na sto procent. Bo jest naprawdę świetna. I są, i są zwierzęta, i są skrzynie, i są pola uprawne. No naprawdę, dawno nie widziałem tak fajnej wioski. Szkielet.
Dobra. To chyba lecimy gdzieś dalej. Tu już nie ma co zostawać. Pójdźmy sobie... A w tamtą stronę, cały czas prosto. Może coś spotkamy. Jakieś, nie wiem. Mm, pomyślmy. Nie wiem w sumie, ale ile mamy diamentów? piętnaście diamentów. To dużo. Więcej niż na tym odcinku, bo właśnie jak wędrowałem sobie tak, moi drodzy, nagram odcinka, ale jeszcze spotkałem trzy różne piramidy. Yy, na serio. Trzy piramidy kolejne spotkałem. No ja... To jest cały czas na tej samej pustyni. Rozumiecie? Mnóstwo tego było, naprawdę. I taka wielka pustynia później tam się yy, w oddali była, że to jest po prostu... No, masz, zjedz sobie ją. Zjedz, zjedz. No, dawaj. Pięknie. Ale naprawdę, trzy albo cztery nawet pustynne świątynie. Masakra. Znaczy, dla mnie to nawet w porządku, ale pierwszy raz tak mi się zdarzyło, że aż tyle... Aż tyle tego jest. I zwłaszcza obok siebie, bo ja rozumiem na całym świecie w Minecrafcie, ale... No... Niewiarygodne. O, ale fajnie, iglo. Że tak blisko gór. No ale dobra. Zawsze coś. Elo, elo, trzy dwa zero. To sobie wezmę, to też sobie wezmę. Z reszty podziękuję. No nie chcę tego. Dobra. Do góry idziemy. Idziemy przed siebie. Na razie nie chcę, moi drodzy, robić diaksowych rzeczy. To poczekam sobie aż... Albo wiecie co? W następnym odcinku zrobimy portal do Netheru. Dobra? Zrobimy diaksowy... Yy, no, diaksowy kilof. Wykopiemy obsydian. Zrobimy zapalniczkę, czy krzemień, czy coś. I będziemy mieć portal do Netheru. Więc... Ale musi tak pod tym filmem być z przynajmniej pięć łapek w górę. Nie, dobra. siedem. Pobijaj moje rekordy. siedem łapek w górę i na, nagrywam odcinek kolejny z, na świecie widzowie, z, tylko że mamy portal do Netheru. Idziemy do Netheru.
O, tutaj lawa była pięknie. Dobra. I zaraz będziemy musieli już tak głodować. Nie no, dawaj do góry. Do góry, do góry, do góry. W górę, w górę, w górę, w górę. Już miałem, że tu jakaś baza jest, jakaś wieża czy coś. Świnko, ciebie na razie nie będę zabijać. Wioska, moi drodzy, wioska, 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 wioska. Szybko, szybko. Trzcinę cukrową, ile ja mam? czterdzieści osiem. A, to jeszcze pozbieram troszkę. O, już wieżę, wieżę widzę. Ten cały kościół, czy jak to się tam nazywa. Pamiętam jak jeszcze, jak miałem Xboxa trzysta sześćdziesiąt, co wiecie, tam jest stara, yy, strasznie stara, yy, stara wersja Mi- Minecrafta. I tam yy, były właśnie takie wieże, domki tradycyjne i praktycznie nic więcej. Nie, no tak. Dobra. Przepalimy sobie tutaj jakiś piecyk znajdziemy i przepalimy sobie wszystko. Miał kotka słyszę. Dobra. Zobaczmy tu, uwaga. O, tu sobie przepalimy. Um, no tak, pierwsze to będzie to. Węgielka mamy troszkę. I to. No pięknie. I patrzcie, już nawet nie musimy kopać obsydiana, moi drodzy. Bo już mamy cały obsydian. Już nam wystarczy. No, a portal do Netheru. Masz coś fajnego, mój drogi? Eee, podziękuję tym razem. Moi drodzy, mam. No to, moi kochani, będzie inny tytuł, nie tylko, że mam, mam no... O, tytuł będzie taki. Mamy nowych towarzyszy. O, nowy towarzysz broni. No, coś w tym stylu. To będzie dobre. Jakoś wymyślę jeszcze tytuł, ale coś w tym stylu. Mamy nowych towarzyszy broni. Broni. No, coś, coś, coś się wymyśli. Dobra, mój drogi. Proszę, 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 proszę. Dziękuję za pierwszym razem. No, widzę już, że się przy-, zaprzyjaźnimy.
Dobra, tu wrzucamy te cenne rzeczy, czyli takie. Tylko żeby on mi nie zginął na, w jakiejś lawie, bo chyba go normalnie rozwalę na ścianie. To jedzenia aż tyle nie potrzebujemy. Nie, nie, to się akurat przyda. I name tak. Dobra, na razie sobie zostań tu. Piesio, ty też obok niego zostań. Tu nic już nie było, dobra. A tu niech się przepala mięsko. Dołożymy tylko ten. Jest ok. Idziemy zwiedzać wioskę kolejną. Dobra, moi drodzy. Co my tu mamy? Tu nie mamy nic. Tu też nigdy nic nie ma. To idziemy dalej. Tu zwiedziliśmy. Tu nic praktycznie nie ma. Tutaj będzie skrzynka pewnie. Chwila, gdzie tu może... O, jest, ok, super. Yy, to... I tyle, bo reszty tam nie potrzebujemy. Już tyle tego mamy. Już diaksowe rzeczy moglibyśmy mieć. No, masz coś fajnego? Nie, masz same jakieś bzdety. Hmm, hmm, hmm. Tam dalej też... A nie, tam dalej coś może być. Zobaczmy. O, jest. Ale to też takie jakieś takie rzeczy. Krówki. Niestety przykro. Przykro mi, ale zostaję w tej wiosce, więc... You dead. Świnki to chyba zostawimy. Krówki tylko zjemy sobie smacznie. Bo nas y, skóry też się przydadzą na książki. Dobra, a ty masz coś fajnego? O Jezus, jakie bzdety. Nic niepotrzebnego. A tu już byliśmy, byliśmy, dobra. No to wracamy.
Tu mamy mięso. Tu jeszcze dorzucimy. E, ja cię kręcę. Dobra. A tu mamy coś jeszcze przepalać? Chyba nic nie mamy. Albo czekaj, osiołek, chodź. Osiołka też musimy jakoś nazwać. Może osioł... Nie, no nie wiem. Jeszcze e, dajcie znać w komentarzu, jak macie jakieś propozycje na nazwy. I pieska. Znaczy, no piesek, wilk. Zobaczymy. Będziemy mówić po imieniu tym teraz, jak dacie znać w komentarzu, jak chcecie, żeby się nazywał i osiołek, i piesiu. Piesiu, słodki piesiu. Dobra, prześpijmy się tu, bo rano wyruszamy naszym osiołkiem. Go to the bed. Dobra. Już było. Już mój kochany, podjedziemy tam. Get up, piesek. Nie ma spania. To też weźmiemy. Też weźmiemy. Dobra. Super. Piesiu. Ty się teleportujesz, więc dogonisz nas. Dobra. Go, lecimy przed siebie. Aha, a super, ja, ja, ja nawet liny nie mam żadnej. Musimy bagno jakieś znaleźć. Albo stop, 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 stop. O, jak dobrze, że... A, jednak się przydają. Ci, wiecie, ci villagerzy, villagerzy, którzy podróżują. O, właśnie, dzień dobry, panie. Chodź tu, chodź tu. O, dokładnie to potrzebujemy, bo jak mamy to, to zobaczmy. Chwila. Mm, nie da się chyba stworzyć. Nie, da się, na pewno się da. Tu gdzieś to będzie. O. Aha, no to super. A dobra, ale wykupimy od niego. Osiołek! Nie uciekaj, że ode mnie, chodź tu. Yy, to... I pytanie, nie mamy żadnych tych, ale dobra. Chyba tylko jedno wystarczy. Tak sobie będziemy używać tyle tego. Mm, to do góry, to w ogóle zaraz posadzimy, bo to jest nie, nam niepotrzebne, dobra.
Dobra, go. Zwierzaki moje kochane. Krówka, krówka, krówka. Dobra, jest okej. Kolejne krowy. Dobra. Chwila, my tam byliśmy? Nie, my tam gdzie by, gdzieś byliśmy. Jest, patrzcie, kolejna wioska. Już pewnie już macie dosyć tych wiosek, co? Ale może znajdziemy coś jeszcze fajnego. Nie, no chwila, to jest... To jest ta sama chyba wioska. Czy mi się wydaje? Ja już nie wiem. Już się pogubiłem. Nie, to jest chyba inna. No, to jest inna. No to super, mamy inną wioskę. Ja od razu tylko szukam kowala, bo już nawet nie ma na co patrzeć, bo już mamy tyle rzeczy, że nic innego się nam nie przyda. Kowal, pan kowal, gdzieś. Pan tu jest. Ło! Fajne pułapki. Chyba nie ma pana kowala. No niestety. Lecimy przed siebie. Nie ma nic, to lecimy tam. Nic nie widać na horyzoncie. Dobra, to trochę tej trzciny nam potrzeba, więc zabiorę ją. Jest. Ile już jej mamy? A, już. Dobra. Kolejna trzcina. No dawaj, dawaj, ośle, dawaj, dawaj. Dobra, jest, super. Nie, no to jest chyba jakiś żart.
Sorry, osiołku. O. No wio, dobra. A, tylko mu pół serca zabrałem, więc przeżyję. Patrzcie, kolejna wioska, ile tych wiosek, ja cię kręcę. Chyba jakiś taki świat nam się trafił, gdzie jest mnóstwo wiosek, mnóstwo. Ej, widzieliście, jak to fajnie szedł? Nie, teraz już tak nie idzie. Dobra, pan Kowal. Jest tu pan, panie Kowalu. Drogi. Nic potrzebnego. Nie ma kowala, moi drodzy. Nie ma. A to książki to się nam nie przydadzą na razie. Nie chcę mi się zbrać z książek. Jest pan Kowal, jest pan Kowal, moi drodzy. Mamy Kowala. Hip, hip, hura. Nie zabić mi osła, villagerzy. Dobra. Mamy, mamy. Hop. Hop, napierśnik. A, no nie będę zmieniał, nie ma sensu. Mm. To, ale dobra. Tak wsiadamy. O, dobra. Lecimy tak. Teraz tak i przed siebie. Gdzie, gdzie świat mgnie. Pewnie już was nudzą te odcinki, nie dziwię się zresztą. Ale spokojnie, następny odcinek będzie z Netheru. To będzie już ciekawy. Musimy dużo złota zbierać. Mamy czterdzieści dwa. Bo wiecie, tam można handlować z tymi wariatami. Dobra. Weszliśmy. I tu... Widzicie wioska? Ja już nawet tam nie idę, nie chce mi się. Gdzie jest mój piesio? O jest, kochany, chodź. Nie wiem, ile masz życia, ale masz. Proszę. Kolejny gór.
O, dzień dobry pan, pani. Ale dobra. Dajmy jej pożyć jeszcze trochę. Ma szczęście akurat. Dobra, uwaga. W tą, w tą i hop. W tą, w tą i hop. Dobra. Nie, kolejna wioska. Ile tych wiosek? Ja się kręcę. Nie, już mam dość przechodzenia przez tamtą. Dobra, jest, jest. Dawaj, dawaj, dawaj. Jak to półtora serca? Przecież to nawet... A, dobra. Dobra, jest okej. Zobaczmy, czy jest kowal. I kowala nie ma. Miała ta wios- mała ta wioseczka. Patrzcie, jaka mała. Chyba, że tam do góry też idzie się. Chwilę. Wejdźmy tam na górę. Ej, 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 ej. Ja cię kręcę, chyba nie wyjdziemy. Oj, super, jeszcze do wody, no. Osiołku, osiołku, kochany. O, dobra. Patrzcie, ma już jedno serce normalnie. Wyjdziemy tędy jak normalni ludzie, a nie będziemy kombinować. O. Że raz, dwa, trzy, cztery. Już myślałem, że pięć. O, zaraz nas zapolują. Drogie zombiaki. Patrzcie, jaki ukryty dom. Ale tego domu to już dawno nie widziałem, szczerze wam powiem. Oho, oho. Nawet ani mi się waży zbliżać do mojego konia. E, konia, co ja powiedziałem? Nara. Dobra.
Szybko, osiołku, kochany, osiołku, osiołku, gdzie on po... Dobra, jest, nie rób mnie tego w bambuko. Dobra, moi drodzy, myślę, że to na tyle. Bo już zanudzę was na śmierć. Pamiętajcie, siedem łapek w górę i nagrywamy odcinek y, t- y, na świecie widzowie, w Minecrafcie oczywiście. Y, tylko że budujemy portal do Netheru. Moi drodzy, to będzie już level up normalnie. Więc y, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie kanał. Y, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Do zobaczenia w kolejnym. Żegnam was osiołek. O, jest. Pamiętajcie o nazwach dla, dla nich w komentarzu. Piesio. Pa, pa, cześć!